Witam w kolejnym odcinku, a to jest seria Zagrajmy w e, Lionheart Legacy of the Crusader. E, to już odcinek szósty i jak widzicie, jesteśmy w lochach jakiś. Jaki... nie wiem, sorry, naprawdę. O, dobrze. Mana. To nam się przyda. A może teraz? Właśnie. Jeżeli wie ktoś z was, jak używać czarów, to proszę was, pomóżcie mi. I teraz tak. E, pamiętacie, mówiłem, że cel to zaatakowanie kogoś, jeżeli nawet ten ktoś nie jest wrogiem, nie? E, a tak naprawdę to jest coś takiego. E, cel to właśnie nie wiem, to jest e, wy, wykalkulowane, to jest chyba jak chce, jak nasza postać chce trafiać w cel. W sensie tutaj wybieramy w nogi, ta nogi, tułów, głowa, ręce. No. Gdzie ma trafiać po prostu, wiecie, nie? No. Tak. Pójdziemy zaraz dalej. Wow. Ile mamy? Tutaj. Dobra. Aha, czyli coś nas otruło, w sensie nie możemy tutaj iść, albo... Nie wiem, poczekajcie. Właśnie, sprawdzimy ekwipunek, co my tu mamy? Aha, czyli zbroję. A, i co chcę wam powiedzieć? Mamy strzały nieskończoności i bełty nieskończoności. E, czyli, że po prostu są nieskończone. Mikstura lecznicza. Czy mamy... Przydałoby nam się na truciznę, bo chyba jesteśmy otruci. Nie jestem właściwie pewien. Aczkolwiek nie wiem. Dobra. Tu idziemy. Jak znam życie. Wow. Co to jest? Wow. Kolejna bitwa. Wiecie co? Pouciekamy sobie trochę. Tylko... No jednak nie tylko.
Oj, zginiemy. Trzy. Trzy H P. O! <laughs> O, dobrze. O, ludu. Co to jest? Spowolniony. Twardziel. Okej. Aha, czyli jesteśmy chorzy. Ale to nam chyba przechodzi, nie? <laughs> Mam nadzieję. Bo jeżeli nie, to... O, dobrze, przeszło nam. Przeszło. Jest. Aha, czyli fajnie. Twardziel po prostu sprawia, że jesteśmy odporni na różne rzeczy. Czyli dobry wybór. Aczkolwiek chyba przyszedł czas, kiedy... Jak się z tego korzysta? A, jeszcze tutaj waga. W sensie tutaj chodzi, to jest tak jak jeżeli ktoś grał w Fallouta New Vegas albo w innego Fallouta, to wie, że tutaj jest waga, czyli to ile można tego użyć. Jak się używa miksturki. Oj, ale sorry, co ja zrobiłem? <laughs> Zużyłem wszystkie miksturki, czyli wiecie co, jak znajdziemy jakiegoś kupca, to po prostu kupimy. Mamy trochę kasy, no ale przynajmniej mamy też, otworzymy to. O, wypadło coś. O, miksturki. Wow, ile? Co to? Nie. A, fajnie. Dwie. Dwie straciliśmy, dwie zyskaliśmy. Fajnie. To mi się podoba. Boję się, że tutaj coś mówiłem. No, <laughs> M G. Dobra, użyjemy jednej. O, coś tam widziałem. Tu są pułapki. Tu jest dużo pułapek. O M G. To zginiemy zaraz. Dobra. Nie, wiecie co? Nie bierzemy tu nic. Czy coś wypadło w ogóle? O, boję się. Jest coś. Dobra. Znowu zużyjemy.
Um. Coś pewnie znowu. Chyba zamknięte. Dobra, jak zamknięte, to otworzymy sobie otwieranie zamków, o ile na to zadziała. Nie udało się. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Nie. Czyli musimy sobie... Przypadkowo odkryłem, jak się rzuca czary. Okej. To nam się naprawdę przyda. Wierz, wierzcie mi, tutaj czary są bardzo przydatne na odległość. My rzucamy jakby co elektrycznością. Jak słyszycie, to, to znaczy, że po prostu się podrapałem. Okej, boję się iść dalej. Bo jednak tutaj są topielce i inne stwory. A to wiadomo, nie? Patrzcie. Właśnie o tych stworach mówię, że tu są te inne stwory. Na szczęście są słabe. A tam było krytyczne trafienie aż. Wow. Nasza postać jest coraz silniejsza. Szybko. Jest. Tylko myślałem, że to... A znowu. A oberwało. Dobrze przynajmniej, że wiemy, jak czary używać. Znaczy jak czarów używać. Czary to raczej nie jest odpowiedni przypadek. To nam się przyda. Co jeszcze znowu? O nie. Dobra, wiecie co? Zapiszemy. Bo to jest trochę ryzykowne. A, czyli automatycznie nam zapisało szóstkę. Zapisywanie gry, ok, bo to jest... Dopóki nie znajdziemy ludzi... O M G. Czarów jakby co opłaca się używać, ponieważ... Idziemy tędy najpierw. I tamtych czaszek nie bierzemy, chyba że są dużo warte. Dobra, zginęliśmy.
Okej. Czytaj zapisaną grę. I jak widzicie, następna śmierć. Czyli wiemy, gdzie nie iść. Znaczy i tam pewnie musimy i tak iść. Aczkolwiek, wiecie, wolę, wolę nie ryzykować. Tak, oczywiście. Głupio tylko, że ten czar działa na odległość małą. Wiecie o co, wiecie co mam na myśli. Ale ja powiem tak. Wolę mieć na karku te stworki. Stworki. Sorry. Co za ten... Te stwory. O, co to jest? Wyjście z kanałów? Tutaj też zapiszemy. Sorry, że tak <laughs> zapisuję, ale no po prostu też szóstkę. Ale po prostu no nie wiem co gdzie będzie, nie? Jeżeli myślicie, że ja tu grałem czy coś takiego, to się dużo myli, to się grubo mylicie, ponieważ bestie spoglądają na ciebie i co to? Kto to? Co to? Kto to? Co to za O M G? Co my tak pułapki uruchamiamy? Kto mi powie, jak wyglądają pułapki, bo ja zupełnie jestem ciemny. Musimy poczekać, bo sorry, no. Ja nie chcę tak szybko tracić życia, nie? Wiecie, że zginiemy. A i jeszcze jedno. Y, tamten odcinek był dłuższy, oczywiście sporo błędów. Bardzo dużo błędów miał, ale spoko, nic tam chyba nie było źle zrobione. Trochę boję się otwierać, bo jeszcze oni nas zaatakują, a jak wiadomo, wolę nie robić sobie, wolę nie walczyć zbyt dużo. Czyli wróciliśmy. Czekajcie. Dobra. Jeszcze raz tędy. Tym razem pójdziemy tędy. Czemu? Czemu my tak... Czemu?
No i znowu. Wczytaj zapisaną grę. Dobra, wczytuję ostatni raz. I teraz tak, wiemy, że tam są. I chyba będzie trzeba... Mam pomysła. Ale ten pomysł zrealizujemy w następnym odcinku. E, czyli tak, do zobaczenia, cześć i mam nadzieję, że podobają wam się moje filmiki. E, już chciałem wam, was wcześniej poprosić, żebyście wpisali w komentarzach, w komentarzach, jak po prostu ten, no, używać czarów, ale jak już wiem, to będę ich używał, ale muszę coś jednak zrobić. Czyli mamy to na bardzo dużo. Jeszcze jest to, ale wytrwałość. Ale my jednak użyjemy to, tego. To jest oczywiście najsłabszy czar, aczkolwiek wiecie, porażenie jest nam bardzo potrzebne. E, czyli tak, musimy zabić jeszcze tam kilkanaście takich małych stworków. Dobrze, to ja już się z wami żegnam. W następnym odcinku przeszukamy jeszcze bardziej, jeszcze bardziej te kanały. No to mówił do was Kamil S V R i do widzenia, <laughs> do widzenia, sorry. <laughs> E, no to cześć. Ja się postaram nagrać jak najszybciej. Wrzucam to pierwszego, nagrywam dużo wcześniej. No to jest dzisiaj osiemnasty. No to do usłyszenia. Cześć.